Zajeb suce kopa.
Co się stało z chłopem? <laughs> Agent, dzień dobry. Przechodzimy z pełną ofertą, oferujemy pani udział w naszym filmie jako główna aktorka filmu. Plan jest taki. Podchodzę do pani w parku, oferuję dziesięć tysięcy koron czeskich za blowjob. Zgadza się pani? Nie no, nie stać się agent akurat na blowjoba ode mnie, ale dziękuję bardzo za trójeczkę. Chwila przerwy dla partnera dzisiejszego filmu.
Od zawsze lubiłam gry strategiczne, dlatego też chciałam Wam nieco opowiedzieć o produkcji, którą ostatnimi czasy sporo ogrywam. Raid Shadow Legends, czyli pełnej akcji gry mobilnej, w której możecie przetestować swoje umiejętności jako przywódca wirtualnej drużyny swoich wojowników w między innymi tytułowych rajdach fabularnych, czy też w potyczkach P V P na arenie. Osobiście jestem fanką walk w samych w sobie, jak i dużego wyboru postaci i przedmiotów, których używamy do wzmacniania statystyk naszej drużyny. I teraz najlepsze, gra jest darmowa i możecie ją pobrać z linku w opisie. Gra jest regularnie aktualizowana. W tym miesiącu otrzymujemy ogromną aktualizację Doom Tower. Między innymi mamy dwa nowe bossy, Astranix the Dark Fae i Bomal the Dreadhorn, wraz z nowym balansem wrogów, nowymi sekretnymi pokojami, a co najważniejsze, nowymi artefaktami do wygrania. Mamy również masę nowych eventów i turniejów.
Między innymi nową funkcję Super Rajdy, które pozwalają podwoić nagrody za trafienie do lochów i znacznie przyspieszyć postępy.
Generalnie nie ma nudy. Jeśli chcecie mieć przewagę na start, to kliknijcie link w opisie albo użyjcie kodu Q R, który właśnie widzicie na ekranie, a dostaniecie epickiego czempiona honoru, dwieście tysięcy srebra, jeden Experience Boost, jeden refill energii, jeden Ancient Shard, żebyście mogli dostać dobrego czempiona, jak tylko dostajecie się do gry.
Cały wasz łup będzie czekał na was w tym miejscu.
Do zobaczenia na arenie, a tymczasem zapraszam Was do reszty tego filmu.
Ty, Krystal! A nie, to nie to.
Crystal Fox?
Kapitan Cox Cox pociągnie dziś w nos.
<laughs> Dobra. Sosik. Co to za parówki jakieś zrespione? Co to kurwa? A dobra, to jakieś...
To są smudge stick <laughs> parówki, kur... Faktycznie jak parówki to wygląda.
O, jest, żyje!
Jestem.
<laughs> Za tobą. Co to był za odgłos? Hunt Tyris, Hunt Tyris, Hunt Tyris.
Na... Aj, ta pita! A!
Ty o cię goni rzeczywiście!
Kurwa, bo ty mnie wkurwiasz! Dyszę, ja dyszę, ja dyszę.
Dobrze było pozbyć się tego skurwystwa.
Next!
Maciuś?
Maciuś?
O, macie...
Maciuś wychodzi z chaty jak coś.
A tu jest!
Kam... Aj, duch jak goni! Ja widziałam na kamerze tylko. Ty, ona stuka nas.
Ej!
W łeb się je... dziwaczko.
No i ktoś zdechnął.
Ktoś umarł w toalecie chyba. Bazie, nie, Mighty, Mighty, Mighty umarł.
Hi.
Nie, ja... No to Baziek w takim razie.
Tak, to Baśka goni.
Korytarz gdzieś chodzi.
Baziek chyba na górze umarł, mi się wydaje. Na strychu?
Ona szła do schodów i wróciła.
Ona się zespiła na schodach.
Nie!
Nie się zespiła.
Nie!
Ona jest,
Ona jest przy mnie, przy mnie, przy mnie!
Nie, nie, nie goni cię. Tak to było Ona tu w kiblu.
Nie ma, nic nie goni.
Co się dzieje, kurna? Mordę zamknij. No kurwa, ledwo przekroczyłam próg, nie? Nie, no to trzeba mieć P A jakiegoś.
Uuu, śpiewam z nią razem, zamyślałem razem z nią.
Uuu. Zatkaj ryj, sam idziesz tam. Ty, a coś tu jest? Nic nie ma. Kurde, myślałam, że tym... O Jezu, jak pięknie para sobie siedzi, czaty.
Zaje suce kopa.
No.
To jest... To jest,
Cię, Baziek! Używam baita.
To jest jedna z tych gier, gdzie można przebrać się za lampę od Drakuli.
kurwa.
Bardzo mnie to cieszy.
Nie, no już to Propa.
Za co?
To jest od Drakuli lampa.
Aha.
Lampa od Drakuli.
To jest kurwa!
Co to za ciastek?
Kurczak.
Może kurczak.
Jezu, co jest?
Ale beczka spier...
Ale beka!
Ale beka, Rebeka, halo! Jezus! Kurwa! Fuh.
Masz coś czy nie masz? Nic na tym
Nie, właśnie idę, dlatego idę na górę z tym.
Show yourself!
O kurwa! I się poka mi na mordzie! Jesteś pojebany.
Ej, lepiej to działa, nie?
Nie, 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 nie.
To działa lepiej niż Phasmo ogólnie.
Leci na plażę.
Jestem parasolem.
Jestem Patrykiem, gdzie
Mogę ci się w dół otworzyć X D.
Ja pierdolę.
Nie, kurwa. Dobrze.
Ale, ale teraz, ale teraz cringe'ową zajeb... Dominika
No weź się, no!
O.
Proszę bardzo, chcieliście mapę macie.
O, Ale mrozi teraz.
Do takim tekstem, że nawet mapę zmroziło, gratulacje.
Właśnie wiem!
O, siema.
Siema.
Ale nie szuka ty, rzeczywiście.
Jak to nie?
Nie no, Ania szuka.
Znaczy, do mnie szuka.
Nie, ja powiedziałam na start, czemu jestem czarownicą.
No
Zostałam wy***na.
Bardzo dobrze.
Oj, oj, oj. Ja też, ja też, jesteśmy w tym dwie.
Obydwie jesteście
Oni się tam przepychają, nie?
Nie mogę.
Tutaj na środku do lewej.
Erdo, spacer. Oj, przepraszam! Chyba skasowałam! Przeskoczyłam, kurwa!
Oła, kurwa!
O Jezu, co jest? Widzieliście jaki rzut? Mi się wydaje, że egzorcyzmy są tam, ale ogółem jak wbiłam do jego pokoju, to on zmienił grzałę chyba czy coś i kurde jest dosłownie y, ten, mgła tam.
Ty, hasło jakie jest? Trzeba podać jedno hasło.
Toster?
To, to czekajcie, to zrobię nowe, bo już zapomniałem.
No toster był!
Wpisywałem cycki, toster, No i nie, nie
Albo nie.
Nie no.
Inne dałeś.
nie, Twoja stara, twoja stara trzy tysiące, ale zapomniałem, gdzie były duże litery.
A. Dlaczego nie mogłeś wymyślić?
Ja polecam do palu.
Dobra, idę kolegę chyba uratować czy coś. O kurde, ty! Oni się zrespili dopiero, co jest?
Pleców. Dalej w spoilerze?
Wypierdalaj.
Jeszcze jeden.
Ładnie, jeszcze jeden.
Hej.
Nice, A W P masz przed sobą, Domi.
Tu?
Elegancko. A jednak nie wszystkie.
Ja mam I M F-a.
Temperatura w normie, O C C S cztery dwa do cztery pięć.
Mhm. Spaliłam żarówkę! Nic się stało, spaliłam żarówkę.
Okej.
Dobre mniemania sobie.
Tu jestem, zostaw to.
O, o, i teraz!
Czekaj, no czekaj.
Posiadaj na butle!
Na, to, na tobie mogę usiąść.
Oj, oj. Nie, no co oni tam robią?
Budujemy, budujemy twierdzę.
Co jest? Widzę! Ja widziałam to! Ania była grzybem i skoczyłeś na nią! Widziałam to!
Ale że ona nas sprzedała?
No bez kitu, kurwa! sześćdziesiąt!
Kurwa, ile to jest grzybów w lesie? Halo!
Mu!